Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam, witam gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks, wróżenie z fusów. Mamy Crypto Crew, który pewnie nam opowie o Ethereum dzisiaj, czyli ten altcoin może eksplodować. Zobaczymy, w jakim stylu i co nam chce przekazać Crypto Crew. Pamiętajcie, że jeżeli chodzi o altcoiny, kiedykolwiek Crypto Crew wydaje takie audycje, to musimy zwrócić uwagę na jedną rzecz. To jak się zachowuje Bitcoin, bo wiemy, że wcześniej też przekazywał nam wiele informacji o różnych altcoinach. Crypto Crew, dopóki ten market jest zwyżkowy, to wszystko, o czym mówi Crypto Crew, ma rację bytu. Jeżeli ten market się odwróci, to pamiętajmy, że możemy negować również, e, po prostu, e, też te wszystkie analizy, jeżeli chodzi o altcoiny. Zapraszam.
I want to do is to have you lock in your eyes to this chart in front of you. And
Chciałbym, żebyście zauważyli ten wykres.
look, what we're comparing is this fractal pattern to
Co porównujemy, to te dwa fraktale.
this one. We had an explosive move to the upside. We were
Wtedy w dwa tysiące siedemnastym roku mieliśmy eksplodujący ruch w górę,
met with heavy resistance
gdzie potem byliśmy w długim okresie, powiedzmy, konsolidacji i linii oporu.
for a long period of time. And when we finally broke through it,
I kiedy w końcu wyszliśmy wyżej,
we went to the proverbial moon.
wyszliśmy na nowe all-time high.
Okay, what happened this fractal pattern more recently in twenty twenty, we went to uh, on a parabolic run, but
Co się dzieje teraz? Też wyszliśmy z parabolicznym ruchem.
we were met with heavy resistance,
Mamy teraz też linię oporu czy konsolidację.
and we stayed at resistance for well over a hundred fifty days.
I przez ostatnie sto pięćdziesiąt dni, prawie pół roku, nie?
Same as here. And we just, just broke
I właśnie teraz przełamujemy, albo po prostu wyskakujemy wyżej.
through. What happens next is going to be incredible.
Co się wydarzy dalej, może być to bardzo ciekawe.
But let's break it down a little bit further so you can understand where we could potentially go with this coin. My favorite coin, Ethereum.
Także tutaj mamy Ethereum.
So this explosive move, we'll just take it from the bodies here. For our move up to our resistance, we'll
Wtedy to było cztery tysiące, prawie pięć tysięcy procent w górę.
call it roughly five thousand percent. It's absurd, but it's Ethereum, let's be honest.
Pamiętajmy, że to jest Ethereum. Wiadomo, że to jest obsceniczne, żeby tak zachować się w tym świecie, ale to jest Ethereum.
five thousand is possible.
Okay, so back here in twenty sixteen, we had a move of roughly five
Wtedy mieliśmy ruch z siedmiu dolarów do trzystu dwudziestu.
thousand percent, and then we were met with heavy resistance. Well, if we take it from our low here, it's just roughly about five thousand percent, right?
Jeżeli weźmiemy ten sam ruch teraz, też jest około pięć tysięcy procent.
So we, from our low, we had a move of, of roughly five thousand percent, and we were met with heavy, heavy resistance.
I też spotykamy się z bardzo ciężką linią oporu.
Okay, the market took a long, long pause. How long of a pause? Well, back here, it took a pause for about a hundred and fifty days.
Wtedy to było sto pięćdziesiąt parę dni.
And with our current fractal pattern, it is about a hundred and sixty-eight days.
W tym momencie to jest sto sześćdziesiąt osiem dni.
So very, very similar. Same explosive move to the upside, met with heavy, heavy resistance.
Bardzo duży ruch w górę, który spotkał się właśnie z dużą linią oporu.
Same explosive move to the upside, met with heavy, heavy resistance. It's that pause before that blow off top, okay? Before
I to jest ta przerwa, która może nas doprowadzić do tej bardzo energicznej góry, kiedy bańka pęka,
the bubble pops, and we do this whole thing over again.
a potem jeszcze raz dochodzimy do tych samych rzeczy parę lat później.
So what happened after this point, right? Ethereum was roughly at about three hundred thirty-nine dollars,
Co było wtedy? trzysta trzydzieści dolarów około za Ethereum.
okay? And we stayed at that level again for about a hundred and fifty
Wtedy byliśmy przez sto pięćdziesiąt dni gdzieś w tym poziomie cenowym.
days, a very long period of time. And then we went from about that three hundred fifty, three hundred thirty dollar level
Chwilę później wyczuliśmy poza trzysta sześćdziesiąt dolarów.
all the way up to this one thousand four
Aż do tysiąc sześćset trzydzieści.
hundred, one thousand five hundred-ish area, one thousand six. An explosive, explosive move. You know, it put us in percentage-wise, it put us roughly at about three hundred fifty, three hundred
Od tamtego czasu, od tych pięciu tysięcy procent, jeszcze później wzrośliśmy o około czterysta procent.
seventy
czterysta, nie, trzysta siedemdziesiąt dwa dokładniej.
percent, okay? That was our blow off top. That's when the market really
I to doprowadziło nas do końcówki tamtej hossy.
took a turn, and then we needed to flush out. We
A potem musieliśmy niestety wejść w bessę
cans and we just reset the market. We created new market structure, and we had this kind of A B C correction, and then we did the whole thing over again.
i zresetować ten market.
So that's what we're looking for to happen next,
I teraz patrzymy na to, co może się wydarzyć dalej.
right? It could be quick. It could be relatively explosive.
Może to być szybkie.
On the two-week
Może to być tak samo eksplodujące.
chart, we got in about two, four, six candles, two, four, two, five, five, six candles in here.
Tu mieliśmy w tym kwadracie wtedy cztery, pięć, sześć świec,
before we hit that top. Now let's
zanim doszliśmy do szczytu. Jaki to jest wykres dwutygodniowy? Także pamiętajmy, że każda świeca ma dwa tygodnie.
talk about what that top could look like. And again, this is not financial advice. I'm not your financial advisor. It's very rare that we
Pamiętajcie, że ja nie jestem finansowym doradcą i będziemy też patrzeć na to, jak ten szczyt może wyglądać.
give trade alerts on our YouTube videos, right? But I just want everybody to stay level-headed.
Pamiętajmy, żeby trzymać fason tak czy tak, trzymać fason, obserwować to, co robi Bitcoin, bo jeżeli Bitcoin jest stabilny, a dynamika tego rynku mówi nam, że alty faktycznie w tym samym okresie wzrastają w niebotyczne kwoty, wtedy możemy o tym mówić, że to może się wydarzyć.
You shouldn't bet the house on this. This is still a volatile market. This is not me telling you what to do. This is just a very interesting fractal pattern
To nie jest rzecz, która mówi, żeby wam przepowiedzieć to, co robić.
that has played out prior. It's played out to a T, and I wanted to share it with
Chciałbym tylko wam pokazać fakty, które tutaj się zadziały.
you because it's relatively exciting, okay?
Bo to jest bardzo ekscytujące.
We don't give trade alerts very often. The last time we gave one for this coin was at three hundred fifty, right around this area, and this was just based on market structure. I
I wtedy na tej strukturze marketu też trzysta dolarów wyszliśmy wyżej.
love charts. You probably love the charts. That's why you're here. That's why you subscribe. But we had some resistance in that same fractal pattern
Wtedy też mieliśmy bardzo dużą linię oporu na tej linii trzystu trzydziestu dolarów. Sorry za mój głos, ale znowuż byłem na cardio, także sorry.
uh, back here in June twenty seventeen, held resistance for a long period of time, held support for a long period of time. When it broke, it became resistance. It held resistance back here in June,
Potem mieliśmy długą linię oporu po spadkach. Oczywiście trzymaliśmy tą linię oporu przez kolejne miesiące.
held resistance again in February twenty twenty. And then when we finally broke through it,
I dopóki nie wyszliśmy poza ten region, potwierdziliśmy jeszcze na dojściu z powrotem
we confirmed here in September twenty twenty.
we wrześniu dwa tysiące dwudziestego.
That's when we made our video and we just said, hey, this is pretty legendary.
Wtedy też zrobiliśmy nasze wideo na ten temat, mówiliśmy o tym legendarnym ruchu.
It's one of the most legendary things that Ethereum has done in many years. It's probably time to uh, take a look at this trade alert. Wink, wink, nudge, nudge. And that's when we put that video out. But again, we just like to look at the facts and the charts to make educated
Dlatego patrzymy na fakty na wykresie.
decisions, which is far better than the herd. They just make emotional decisions. They're
To jest o wiele lepsze niż patrzenie na tłum, gdzie tłum najczęściej rozrzuca pieniądze gdziekolwiek,
throwing their money everywhere, and it's usually right in the toilet. So not
a najczęściej jest to gdzieś tam w, w granicy toalety czy kibla, można powiedzieć, bo nie wiedzą, co robią.
you. You're not a part of the herd, but this
Miejmy nadzieję, że wy nie jesteście częścią tłumu.
is this is pretty cool. And if we zoom in on what we're doing present day, right, you can see that we just got above this. This candle
I właśnie w tą świecą poprzednią wyszliśmy poza tą linię oporu
in October eleventh,
jedenastego października.
it closed its right above this previous resistance, and
Zamknęła się ta świeca powyżej linii oporu.
then we're in this next candle now, but we're only a day and a half in.
I teraz jesteśmy w tej drugiej świecy. Dopiero ona jest od półtora dnia.
We want to see this continue to prove us correct with
Chcemy, żeby ta świeca udowodniła nam, że ten fraktal
this fractal pattern, right? And you're gonna wanna see it move up inside of this box.
będzie kontynuowany.
And let's talk about how high we could possibly go. We
I zobaczmy, jak wysoko. Jeżeli miałoby się to powtórzyć, możemy iść z ceną Ethereum.
talked about like roughly a three hundred, three hundred fifty percent from this breakout area. And again, if you wanna see where we predicted that we could go here with Ethereum, we made a video about it. We'll put it down below. We made it about six months ago, and price tag that we put on Ethereum, a lot of people thought we were crazy. They probably will still think we're crazy. But again, this roughly puts it at about three, uh, three hundred percent, and you can see the price tag is like sixteen thousand.
Gdzie byśmy mogli zawędrować z tą ceną, jeżeli mielibyśmy powtórzyć szesnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt trzy dolary.
It seems
Co jest bardzo ciekawe, pamiętacie Dzień Dobry Krypto i newsy o opcjach i to, gdzie te opcje niektóre nas prowadzą, w granice dwunastu, trzynastu, nawet czternastu tysięcy dolarów, gdzie dużo osób gra na tą opcję na Ethereum gdzieś w granicach tych cen.
absurd. Ethereum is definitely possible. Uh, it's capable of doing such a move. Um, I wouldn't put it out of the question to move up into that, you know, that fifteen-ish K area.
Także pytanie, czy piętnaście tysięcy dolarów no, nie jest poza gdzieś tam naszymi marzeniami.
And we'll see, you know, maybe the ceiling is at twenty K,
Może gdzieś tam szczyt być nawet w granicach dwudziestu tysięcy.
which we put in our video six months ago. But again, Ethereum is explosive. It's been pretty quiet for a hundred sixty-eight days.
Pamiętajmy, że teraz Ethereum jest uśpione przez ponad sto pięćdziesiąt dni, sto sześćdziesiąt.
Let's keep that in mind, okay? And we're just starting to break that
I teraz właśnie wychodzimy z tego, e, wzorca.
market structure, and you should be able to see an explosive move to the upside. And at the same time, you see the stochastic R S I
W tym samym czasie Stochastic R S I
on the two-week chart
na dwutygodniowym wykresie
with tons of room
mamy bardzo dużo miejsca na kolejne wzrosty.
to the upside. Our momentum is in our favor. Momentum just poured into Ethereum, and at the same time as momentum is
I też siła napędowa tego ruchu, czyli momentum, jak on to tutaj tu nam mówi, jest też bardzo mocna.
coming, we just broke out of that structure, okay? So I wanted to bring this to your attention. If you love Ethereum,
Dlatego chciałem Wam przekazać tę audycję, jeżeli kochacie Ethereum.
watch the other video that we have down below
Patrz na inne wideo, które Wam przekazujemy
with what we predict Ethereum will do in this market structure. And
Gdzieś tutaj mamy audycję z września dwudziestego drugiego, strategia dla mm, początkujących.
if you're wondering when to buy and when to sell in your
Kiedy kupować, kiedy sprzedawać. Dobra, mamy Ethereum. Teraz pytanie, czy gdzieś tam Crypto Crew, bo to jest bardzo krótka audycja, siedmiominutowa, nie doda kolejnej. Ja nie jestem w stanie dodać jej, także jeżeli napisze, napiszecie w komentarzach, że wyszła, spokojnie poczekajcie gdzieś do jedenastej czasu polskiego pewnie i może ta audycja się pokaże tu około południa, jeżeli doda jeszcze jedną, bo wiemy, że jeżeli on dodaje takie krótkie audycje, a jesteśmy w hossie, a to jest też nasz znacznik na to, czy hossa trwa u wielu youtuberów, nie tylko Crypto Crew, no to wtedy faktycznie może być gdzieś tam audycja jeszcze jedna dodana. Także warto wejść na oryginał zawsze, bo wtedy uczycie się angielskiego, tego czego nie załapiecie, możecie wrócić tutaj. Jeżeli załapiecie wszystko, szacun, bo w końcu jesteście samowystarczalni. I nie musicie liczyć na nikogo, tylko wiecie, na czym ta rzecz polega, oglądając oryginały. A zawsze oryginał będzie lepszy niż tłumaczenie, chociaż niektórzy to tłumaczenie ratuje życie, także dla tych tutaj jesteśmy. Życzę Wam wspaniałego dnia kolejnego i zobaczymy, czy Ethereum jest w stanie gdzieś tutaj mieć gdzieś te zakresy cenowe. Pamiętajcie o tej jednej rzeczy. Albo Bitcoin musi być stabilny, albo mamy już blow off top dla Bitcoina i wtedy wszystko przechodzi na alty. Jesteśmy już po hossie i wtedy alty szybują jeszcze na ostatnim tchnieniu, albo po prostu Bitcoin też wyszkuje i Ethereum również. Także takie trzy rzeczy. Życzę Wam wspaniałego dnia jeszcze raz i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.